Zamknij dupę! Zamknij dupę! Zamknij dupę! Walę, kurwa! Mordy! Wypierdalaj stąd! Kurwa, jebany, chuj ty! Jak płaczę o te 200 tysięcy.
Ludzie jebany, Daniel puść liki to nie ja 3 złote.
A płaczę, płaczę, będę płakał. Jaca walczy z materacem. 3 złote, dzięki.
Martina Łukasz, kocham cię, uwierz mi, jestem na
Ty będziesz spał na tej chwilę?
No?
dworze i za browarka TTOB jedź dobrze G O H A G O H A G O H A G O H A G O H A G O H A G O H A 403 złote.
To nie ma miejsca?
Wiesz, Daniel, od czego ja jestem mokra?
Od czego jesteś mokra?
No bo te plastikowe krzesło, tam było pełno wody.
G H L O M N L G H G H to pizda A J A C A poważny biznesmen J E B A C G
Zobacz.
Wszystko mokre.
H kurwa 3 złote.
Od czego?
Od wilgoci.
Wilgoć tak atakuje szybko?
Tylko ten. Rosa jest.
Z O D I A C K Szymek Grabki 10 H G H P O Z D R O D Tomasza L A S K E G Z Krakowa proszę bardzo 30 zł.
30 zł Szymek Gratki, 10K gocha pozdrów Tomasza Łaskiego z Krakowa. Proszę bardzo, dziękuję Zodiak. Ale was jest dużo, naprawdę piękna rzecz.
Ziewek Mamcio urodzinki zaśpiewa ci 100 lat 3 zł.
Słuchajcie, w ten wtorek robimy 48H streama, a w piątek robimy urodzinowego streama. Bądźcie z nami.
Ho szkoda, że Gocha nie wymyła tej spermy z cipy 24 lata temu 3 złote.
Co to odpierdalasz?
Hoszu G O C H A ty kurwo M E N E L I C O jebana każdy C I R U H W D U P E T F 3 złote.
200 tysięcy, kurwa mać.
Weroni Daniel zatańczę dla ciebie na streamie urodzinowy, zaakceptuj zdrowko i hamuję pozdro.
Ale to pięknie wygląda.
Ze stolicy Wielkopolski dla ciebie Daniel Pani Godzin jak 3 złote.
Dziękuję, Weronik. Dziękuję wam.
Szczekuków ja dalej czekam na menu na Dewi kurdego. H H Go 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 Go H Go H Go H Go H Go H Go H Go Duku odbanuj 3 złote.
Pokażę wam sztuczkę z palcem, patrz. No nie! <laughs> Kurwa. Ale wariaty. Ale wariaty tibijskie. <laughs> Kurwa mać.
Kuzyn Arek ma ochotę goś wyjebać w jej brudna dupę 3 złote.
<laughs>